W naszym poprzednim ćwiczeniu stworzyliśmy sobie nowy branch, otagowaliśmy nasz poprzedni branch, czyli master, i też zrobiliśmy zmiany w naszym nowym brancherze development, który stworzyliśmy. Teraz posprzątajmy sobie te trochę tagi, tak żeby to miało sens i zobaczymy, jak możemy nasze tagi wysłać do naszego zdalnego repozytorium, bo jak widzieliśmy, naszego tagu, który dodaliśmy, bezpośrednio nie widzieliśmy w naszym zdalnym repozytorium. A więc przełączmy się. Możemy przełączyć się bezpośrednio poprzez komendę lub też wybrać tutaj opcję w naszym Visual Studio Code. I oczywiście możemy usunąć nasz tag, wydając polecenie git tag minus d i nazwa naszego tagu. Jak widzimy, nasz tag został usunięty bezpośrednio w git graphie, to nam pokazuje. Przełączmy się z powrotem na nasz branch, czyli git checkout development. Jak widzimy, jesteśmy bezpośrednio z powrotem przełączeni na nasz branch. Możemy to zaobserwować bezpośrednio na dole, czy też bezpośrednio w naszym git graphie. I teraz stwórzmy sobie tutaj nasz tag, czyli git tag minus a, nazwa naszego tagu v cztery kropka trzy i naciśnijmy Enter. Jak widzimy, bezpośrednio tag został utworzony i teraz, jeżeli chcemy pusznąć nasz tag do naszego zdalnego repozytorium, musimy bezpośrednio wydać komendę git push origin i nazwa naszego tagu. Jak widzimy, informacja o naszym tagu została przesłana i w taki oto sposób możemy przesłać nasze tagi. Oczywiście, jeżeli mamy tych tagów więcej, możemy skorzystać bezpośrednio z opcji takiej, czyli minus minus tags, zamiast podawania konkretnego tagu. Zostaną wtedy wysłane na nasze zdalne repozytorium wszystkie tagi, które mamy w ramach danego brancha. Oczywiście, jeżeli będziemy chcieli wysłać tag do innego brancha, to będziemy musieli bezpośrednio przełączyć się na inny branch. A więc teraz sprawdźmy, czy bezpośrednio na naszym zdalnym repozytorium, czyli w naszym, na naszym koncie GitLabowym, będzie widziane bezpośrednio nasz nowy tag, który został utworzony i wysłany na nasze zdalne repozytorium.
Bezpośrednio przechodzimy do naszego repozytorium i jak możemy sobie zobaczyć, kiedy klikniemy opcję bezpośrednio na switching branch łamane na tag, to zobaczymy, że mamy dwa branche i jeden tag stworzony jako wersja cztery trzy. Jeżeli sobie klikniemy, to dokładnie będzie to ta sama wersja, na którą wskazuje ten tag bezpośrednio w tym commicie. Jeżeli sobie przejdziemy bezpośrednio do naszego Git Graph, bezpośrednio, który jest dostępny z Visual Studio Code, to możemy sobie zobaczyć, że początek hasha I D jest taki sam jak początek hasha bezpośrednio tutaj umieszczonego i stagowanego naszego odpowiedniego commita. Jak widzimy, jest to nowy branch w branchu development. Oczywiście możemy sobie przełączyć i zobaczyć, że rzeczywiście jest to ten sam hash commita, który wskazuje bezpośrednio na ten sam branch, czyli development. Jeżeli przejdziemy sobie na master, to już w tym przypadku jest to inny hash naszego bezpośredniego commita. Jeżeli chodzi o tą lekcję, to to wszystko. Zapraszam Cię do kolejnego materiału.